Główny Inspektorat Sanitarny podjął decyzję o wycofaniu z obrotu popularnego leku na trądzik.
Jeśli masz go w domu, dla bezpieczeństwa przestań go stosować. Lek został wycofany z obrotu na terenie całej Polski dzisiaj, dwadzieścia.
zero trzy dwa tysiące dziewiętnaście. Benzacne. Benzacne to bardzo popularny lek na trądzik. G I F podjął decyzję o wycofaniu z obrotu Benzacne, Benzoylis proxidum, w żelu pięćdziesiąt miligramów na g.
Dlaczego znak zapytania? W uzasadnieniu napisano, że zrobiono to na prośbę podmiotu odpowiedzialnego, Tekada Pharma S P.
Z o o firma poinformowała G I F, że wadliwe mogą być produkty z serii dwukropek trzy osiem cztery trzy dziewięć osiem z datą ważności zero cztery.
dwa tysiące dziewiętnaście trzy dziewięć dziewięć zero dwa dziewięć z datą ważności dziesięć dwa tysiące dziewiętnaście. Okazało się, że produkty z tej serii mogą mieć liczne wady jakościowe.
Na skutek wady opakowania, zawartość i substancja czynna leku mogła ulec zmianie.
Jeśli twój żel Benzacne ma tę datę ważności i ten numer serii, nie używaj go więcej.
Inne serie tego leku są jednak bezpieczne i nie jest konieczne zaprzestanie ich stosowania.
Jak działa Benzacne znak zapytania? Benzacne to lek na trądzik, który hamuje rozwój bakterii. Wnika w głąb skóry, do warstwy rogowej, gdzie hamuje rozwój beztlenowych bakterii Propionibacterium acnes, które najczęściej odpowiadają za powstawanie trądziku.
Nie przeprowadzono badań. W uzasadnieniu G I F napisał, iż nie jest konieczne przeprowadzanie żadnych badań.
Wystarczy jedynie podejrzenie związane z wadą opakowania, aby wycofać lek. Szybka reakcja jest w tym przypadku konieczna, a badania zajęłyby zbyt dużo czasu.